Cześć, cześć!
Ho, ho, ho!
Z wami pan Mikołaj
i pani Mikołajowa.
Przyszliśmy sprawdzić, czy studenci Politechniki byli w tym roku grzeczni, czy może raczej grzeszni.
Dla mądrusiów mamy cukierki, a dla nieuków rózgi.
Za to wybitnie zdolni będą mieć szansę usiąść na kolanach Mikołaja.
Albo zajrzeć pod sukienkę pani Mikołajowej.
Zaczynamy wielki mikołajkowy quiz!
Czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Nie? Chyba nie? Może tak? Bardzo tak? Może nie wiem.
Mm, wierzę.
Oczywiście, że tak.
No pewnie, to jest podstawa.
Oczywiście, że tak.
Tak.
A kto nie wierzy?
Bardzo dobrze. Jaki owoc według tradycji polskiej symbolizuje w Wigilię śmierć i zmartwychwstanie? A. Jabłko, B. Gruszka, C. Pomarańcza, D. Mandarynka.
Yy, myślimy, że to jest odpowiedź A.
Tak.
Jabłko.
Poprawna odpowiedź.
Strzelam w mandarynkę.
Jabłko?
Ja bym poszedł w mandarynkę.
Ja bym poszła w jabłko.
Jabłko? No dobra, brzmisz bardziej przekonany, to jabłko.
Oczywiście, że mandarynka.
Mandarynka?
Dobra, mandarynka.
Z jakiego kraju pochodzi tradycja przygotowywania kalendarzy adwentowych odliczających dni do świąt? A. Szwecja, B. Austria, C. Francja, D. Niemcy.
A już było. To które?
Mm, Ja bym dała Niemcy.
Ty strzelaj.
Poprawna odpowiedź.
Szwecja?
Niemcy?
Ja dam Austrię.
To pytanie mnie przerosło, aczkolwiek może być C. I Francja?
Niech będą Niemcy.
Austria?
Niech będzie Austria.
Kiedy w Polsce zaczęto obchodzić tak zwane Mikołajki? siedemnasty wiek, dziewiętnasty, dwudziesty, piętnasty.
No myślę, że Mikołajki to nie jest taka super nowa tradycja, który dajesz.
Ja bym dała B, bo B to zawsze jest dobre.
To B. To będzie odpowiedź B.
Jest to poprawna odpowiedź.
Siedemnasty.
Niech będzie siedemnasty.
Piętnasty?
Może to być dwudziesty wiek?
Siedemnasty.
Siedemnasty.
Okay.
Nie. Mikołajki jako Mikołajki, a nie y, pogańskie święto jakieś? No to No to najpóźniej, to będzie dwudziesty.
Nie, to ja też zmienię na dwudziesty, bo rzeczywiście, rzeczywiście, a jeżeli chodzi o same święta Bożego Narodzenia, to dałbym wtedy wcześniej, czyli na piętnasty. Ale Mikołajki dwudziesty.
siedemnasty.
Jaki kolor miał oryginalny strój świętego Mikołaja, zanim stał się czerwony? Zielony, niebieski, szary, brązowy.
Zielony.
Jaki kolor miał oryginalny strój świętego Mikołaja, zanim stał się czerwony? A. Zielony. Poprawna odpowiedź.
Szary.
Zielony.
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 Mm, niebieski.
Ile reniferów ciągnie sanie świętego Mikołaja według tradycji, tradycyjnej piosenki? siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Szczerze, ja bym strzelała osiem.
Strzelaj.
Ale jesteś pewna, że osiem? Strzelamy osiem?
Tak.
To osiem.
Jest to poprawna odpowiedź.
Dziewięć.
siedem, po trzy po dwa i jeden z przodu?
No niech będzie siedem.
Osiem.
Dziesięć.
Dziesięć.
Dziewięć.
Jako pierwsze odpowiedziałyście poprawnie na wszystkie pytania, dlatego pani Mikołajowa przyjdzie do was z prezentami.
Ojeju, mamy ciągnąć, tak? Dobra. O, super, dzięki bardzo. Dzięki.
Dzięki i wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo, wesołych.
Okej, twój wynik to dwa na pięć, ale spokojnie, jest jeszcze koło ratunkowe, żeby dostać cukierka.
Super.
Wystarczy, że zaśpiewasz kawałek świątecznej piosenki.
To może być zagraniczna?
Tak, tak.
Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells hit. Snowing and glowing. I dalej nie pamiętam.
Tak. Wesołych świąt. Dzięki bardzo.
To koniec quizu. Twój wynik to jeden na pięć, ale nie martw się, Mikołaj zna ratunek. Jeśli chcesz wygrać cukierki, możesz zaśpiewać fragment jakiejkolwiek świątecznej piosenki.
Nie znam.
Kolenda!
Nie znam żadnej.
To tym razem będzie rózga, niestety.
A,
Dzięki. I wesołych świąt.
Dziękuję, wzajemnie.
O, o, ogłoszenie wyników, yy, czyli zaszczytne cztery punkty dla ciebie i trzy punkty, yy, dwa, przepraszam, dwa punkty dla ciebie. <laughs> Ale spokojnie, to, że nie mieliście maksa, nie oznacza, że nie wygracie cukierków, bo jest jeszcze koło ratunkowe. Wystarczy, że zaśpiewacie fragment świątecznej piosenki.
No tutaj kamerzysta, kamerzysta bardzo ładnie śpiewa.
Przek- przeka- przekazujemy zadanie do pana kamerzysty.
Zgadza się. Sześć punktów nas bardzo satysfakcjonuje, dziękujemy bardzo. Zapraszamy pana Jarka kamerzystę. <laughs> I podzielimy się cukierkami.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, la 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 la.
Sup- super, no to cukierki. No, twój wynik to zaszczytne <laughs> zero na pięć. Ale, ale słuchaj, możecie uratować koło ratunkowe.
Yeah.
Wystarczy, że zaśpiewasz kawałek jakiejś świątecznej piosenki.
Dobra. Last Christmas I gave you my heart. <laughs> I tak.
Pięknie, cukierki.
Wasz wynik to jeden na pięć. Ale nie przejmujcie się, jest jeszcze koło ratunkowe. Dostaniecie prezent, jeśli zaśpiewacie fragment jakiejkolwiek świątecznej piosenki.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Poszło wam super, o wiele lepiej niż w quizie i w nagrodę przychodzi do nas pani Mikołajowa.
To jest worek bez dna.
I dziękuję bardzo i wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Super, dzięki wielkie. To już koniec wielkiego mikołajkowego quizu.
Może nie wszyscy studenci mają wystarczającą wiedzę o Świętym Mikołaju.
Ale najważniejsze jest to, że we mnie wierzą. Wesołych świąt!